Po czym jak chciał mi zarejestrować Kładziocha, to powiedział, że patrzył na jakiegoś innego gościa, nie na mnie.
Jaka tu jest sytuacja z tym kładem? O co tu chodzi?
No bo inny policjant mojego dowodu nie mógł zobaczyć, wyświetlał się kto inny. Dlatego przyniosłem swój.
Tym już.
Dobra.
Ma pan dowód?
Tłumacz się, tłumacz, kurwa,
Ma.
No i co?
tłumacz się.
Co i działa?
O, teraz działa. Teraz działa, tak. Tylko kurwa, czekaj, masz popierdolony nick. Weź coś napisz na czacie.
A.
Dobra, weź tego, odblokuj kłada i mi pokaż, jak się nazywa. Stań się i odblokuj. Stój, no. A, dobra, kład, red. Upoważnienie ktoś jest, czy nie?
Tak. No, za chwilę napiszę coś na czasie. Napisz OK na czasie.
Dobra, dobra.
Napiszę OK na czasie.
Kurwa, napad. Muszę ci to szybko zrobić.
No, napisz szybko OK.
Na TWT?
Dawaj, szybko, pisz to.
No, to ten.
Ten Maciek Patami?
Tak.
Patapim?
Patapim.
Wywaliło mnie.
Jego też.
Każdego.
Nie, mnie nie wywalił.
Kurz.
Halo? Żyjesz? O. Dawaj szybko, szybko, szybko. Szybka akcja.
No, dobra. Z tyłu czy z przodu?
Z tyłu, z tyłu. Z tyłu, z tyłu.
Proszę.
Dzięki. <laughs> Kurwa, zrobię jumpa.
Tu jest szpital, no to będziesz miał full jedzenia, full picia, full HP, jak se zginiesz. Dawaj.
Jump! Wow!
Co ty robisz?
Boom! O kurde.
Jesteś normalny?
Kładzio hutnął. <laughs> Dobra. Biegnij do końca tego mostu. Ja jestem na drugim końcu mostu.
A co z kładziochem?
<laughs> Utknął.
Ale wiesz, że nie da się bukować aut. To...
Wiem właśnie, dlatego. Mam nadzieję, że tam jest stacja paliw czy cokolwiek.
No, kardziak trochę kosztuje.
No, <laughs> trzeba będzie go kupić, jak się nie da bugować aut. Umieram! Pomocy! Umarłem.
Ja cię zaniosę może do szpitala, to będziesz miał full wszystkiego, co?
Dobra. Latarnik Eliasz. Myślałem, że... Co tu robisz? Myślałem, że McDonald's z widokiem, a tu latarnia i stary dziad.
Nie wiem, to kurierek się nie opłaca robić. Może przy okazji.
No na nogach na pewno nie. <laughs> Czegoś się napisał, trzeba prawko na kurierkę mieć. Gdzie jedziesz?
No, jadę tu obok praktycznie. Ej, czekaj, zapytamy policjanta. Panie policjancie, ma pan może GPS-a? Bo nie orientuję się, gdzie jestem.
A słucham.
GPS-a.
Jest pan w Krakowie.
Mogę pożyczyć.
O.
Kurde, dzięki, dzięki, dziękuję bardzo.
Weź, oddaj to.
Ale ja jestem z nim, to dla mnie, ale to dla mnie miał być.
<laughs> No, dla niego.
Nie no, kto zabrał teraz?
On zabrał, ale
Czarny?
Ja zabrałem, ale to
nie może z tego
No to sobie
dla mnie.
wziąć.
zobacz, gdzie jesteś i
<laughs>
A, no to spoko, no dobra, dzięki. No to spoko.
Dzięki.